AAM jest wiodącym dostawcą zespołów układu napędowego do samochodów osobowych i ciężarowych. Posiada ponad 30 lokalizacji na całym świecie.
At AAM, our nearly 300 associates utilize a world-class manufacturing system to produce over 1,000 high-precision, high-performance differentials every day.
Firma projektuje, testuje oraz wytwarza produkty takie jak wały napędowe, mosty napędowe, główne przekładnie. Firma posiada ponad 100 klientów na całym świecie, współpracując m.in. z General Motors, Chrysler, Daimler, Audi, Harley Davidson czy Ford. W swojej europejskiej lokalizacji w Świdnicy na Dolnym Śląsku AAM wytwarza mechanizmy różnicowe do samochodów z napędem na cztery koła. Obecnymi klientami są m.in. Audi, Volkswagen oraz Scania. AAM zapewnia przewagę konkurencyjną swoim klientom poprzez światowej klasy system produkcyjny wsparty m.in. procesami obróbki maszynowej, hartowaniem indukcyjnym, nawęglaniem gazowym, zautomatyzowanymi liniami montażu oraz unikatowym w skali europejskiej spawaniem laserowym. Do 2015 planuje uruchomienie nowych produktów, gruntownie odnawiając halę produkcyjną i inwestując w infrastrukturę oraz park maszynowy. AAM zaprasza do współpracy.